Jak oznaczyć kogoś w Facebooku, w poście i zdjęciu. Otwórz aplikację Facebook. Napisz tekst swojego postu. W miejscu, w którym chcesz oznaczyć osobę, umieść symbol małpa, a zaraz po nim wpisz imię osoby, którą chcesz oznaczyć. Z listy rozwijanej wybierz osobę, którą chcesz oznaczyć. Tak łatwo jest wspomnieć o danej osobie w poście. Aby oznaczyć osobę na zdjęciu, przejdź do swoich zdjęć. Wybierz zdjęcie, które chcesz oznaczyć. U góry kliknij ikonę znacznika. Na zdjęciu wybierz miejsce, w którym ma się pojawić imię oznaczonej osoby, i kliknij w tym miejscu. Wprowadź nazwisko osoby, którą chcesz oznaczyć. Osoba, którą oznaczyłeś, otrzyma powiadomienie o oznaczeniu. Jeśli potwierdzą, wzmianka pojawi się na Twoim zdjęciu. Jeśli tego nie zrobią, wzmianka o tej osobie nie pojawi się na zdjęciu.